Dobra,
Dobra.
Gdzie jest Karolina?
No biegnie sobie.
Gdzie? Nie biegnie.
Biegnie elegancko.
A, dobra.
Misia i Karolina obok siebie.
Ale jaką końcówę miała?
Kurde, ja nagrywam? Dobra, nagrywam. Boże, jak ja już się przestraszyłam.
Dora, nie po drugim, schowaj się! Jest dobrze, jest dobrze, trzymaj je, trzymaj!
Proszę Państwa, na bieżni mamy bieg przeszkodowy. Natomiast informacja dnia. Michał Rybakowski złamał 9 minut. O 43 setne.
Ciekawe, czy słyszy, bo on taki jest.
No chyba już niczego poważniejszego, proszę Państwa, nie powiem podczas dzisiejszych zawodów. Co najmniej na Polsacie. Michał Bernardelli pierwszy na dystansie, pierwszy na mecie, no i pierwszy do ceremonii dekoracji.
Boże święty.
A Grzegorz Pieńkosz, Jakub Kozak, gdzie oni są? Gdzie oni są?
Misia tam się biegnie.
Karolina też biegnie.
Nie no, ale dobra.
Możesz tak przybliżać trochę.
Dobra.
Chociaż nie wiem, czy to się opłaca w ogóle.
Nie wiem, mi się wydaje, że... Dobra, czekaj. Ruch teraz?
Tak, teraz tam, ale to nie widać tutaj.
B. Szkoda.
Gdzie jest Grzegorz Pieńkosz, gdzie jest Jakub Kozak?
Ale ty, to już się spina ta. Patrz.
Biegnie swoje.
Karolinka zeszła.
Co ty gadasz?
No, nie ma jej już.
O kurwa.
Dawaj, Misia!
Dawaj, Misia, dawaj, dawaj, leci twoje!
Dawaj!
Ja cię kręcę. O mój Boże.
Ups. Trochę się ten... Kurde, ja nie wiem, czy to widać. Przed rowem chyba, tak mi się wydaje.
Mhm.
Znaczy ja dobrze nie widziałam, bo wiesz...
Ja też nie, ale wiem, wiem.
Proszę Państwa, więc oficjalnie Michał Bernardelli, AZS SGH,
Widziałam, że po prostu wyszło. No dobra, wiesz, nieraz tak jest.
No.
mistrzem Warszawy i Mazowsza akademickim.
Misia biegnie. Wcześniej zeszła.
9:07:15, najmocniejszy trzeci kilometr.
Sekretarz Warszawsko-Mazowieckiego Okręgowego Związku, pan Krzysztof Glinka. Medale, dyplomy, laury różne. I Witold Czoń. Czy to podium jest stabilne, żeby nie doszło do jakiejś przypadkowej kontuzji?
1500 to już?
Dawaj, misia!
Misia, ostatnie kółko!
Dobrze, moi drodzy, czyli Michał
Dawaj, dawaj, mocno, mocno
Dawaj!
AZS SGH 9:07:15, Grzegorz Pieńkosz 9:25:43,
ręce!
Nie, ładnie, może ładny będzie czas.
a obchodzący dzisiaj urodziny Jakub Kozak na miejscu trzecim 9:30:79.
Nie jestem przyzwyczajona do nagrywania takim dużym tabletem.
Życzenia dla Jakuba, ale byłyby to życzenia jeszcze takie cieplejsze, gdyby po prostu pojawił się na ceremonii dekoracji.
To nie jest takie łatwe. Ja nie wiem, czy tak ją zawsze łapię.
Gdzie Karolina poszła? A.
Poszła sobie się ubrać. Zimno. <laughs> Nie dziwię jej się. Dobra, misia biegnie. Biedna.
Bieg przeszkodowy toczy się w najlepsze.
Szkoda mi ludzi, którzy muszą tak, wiesz, długo.
Tymczasem bieg na 3000 metrów, więc oficjalne rezultaty raz jeszcze. Adam Kubicki, Polonia 8:53:96, Michał Rybakowski, również Polonia 8:59:57.
No ale na woli chyba dłuższa.
Mamy nadzieję, że trener Andrzej Job będzie zadowolony.
A kto tak?
Bo jak nie, to do poprawki jutro, pojutrze najdalej.
Ona.
Trzeci, Michał Biernacki, Polonia 9:03:91. Rafał Szymborski, Wataha 9:05:93. Olek Kowaluk, AZS Warszawa 9:11:94.
Dawaj, Misia, końcowa!
Piotr Sadłowski, Preflet Śniadowo 9:11:99.
Dawaj, Misia, dawaj, dawaj! Misia, końcówka, luźno!
Kajetan Przestrzelski, Pogoń Siedlce 9:13:63.
Luźno teraz! Dawaj, dawaj! Mocno ręce!
Piotr Szczepański, Kondycja Piaseczno 9:26:97. Paweł Rozmianiec 9:35:14.
Boże.
Radosław